Siedziba Portu Kultury w Sandomierzu zostanie gruntownie wyremontowana. Miasto pozyskało na to zadanie pięć milionów złotych z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Planowany zakres prac, które mają zahamować degradację obiektu, jest dość szeroki.
W pierwszej kolejności będziemy oczywiście ocieplać ściany fundamentowe, ocieplać ściany zewnętrzne, będziemy łatać dach, który przecieka, wymieniać posadzki, wymieniać instalacje, które tam się znajdują.
Kompleksowy remont znacznie obniży koszty utrzymania budynku.
Sama termomodernizacja zakłada między innymi panele fotowoltaiczne z magazynem energii, ale też poprawę elewacji, posadzek, więc to na pewno pozwoli po pierwsze lepiej utrzymać ciepło, wiadomo, a po drugie dzięki tym panelom koszty za prąd będą mniejsze.
W razie deszczu nie trzeba będzie podstawiać misek.
Przez to przeciekanie również pojawia się grzyb, prawda, na ścianach, więc no to też poprawi komfort zarówno dla pracowników, jak i dla osób, które ćwiczą na przykład na sali baletowej, gdzie właśnie czasem trzeba było tę miskę podstawić, prawda?
No i mniejsza awaryjność, jeśli będą wymienione instalacje, tak?
Dokładnie tak, instalacje również. No, czasami tutaj w porcie zdarzały się takie sytuacje, że podczas wydarzenia nagle nie było prądu.
Do pozyskanej kwoty samorząd Sandomierza z własnego budżetu dołoży około jednego miliona. Niebawem rozpoczną się prace nad dokumentacją techniczną. Następnie zostanie ogłoszony przetarg, a zakończenie remontu zaplanowane jest na rok przyszły. Jerzy Strzyż, S T V Info.